Projekt europejski to jest przedsięwzięcie, o którym mówi się dość dużo, ale który, jak sądzę, w naszym kraju nie jest specjalnie dobrze znany. To jest coś, czym kierują się dzisiejsze elity, a w szczególności elity Unii Europejskiej. I tak jak słusznie podkreślił nie tak dawno w swoim znakomitym, choć bardzo krótkim, bo tam w Parlamencie Europejskim nie można dłużej przemawiać, wystąpieniu profesor Legutko, przewodniczący grupy E K R i jednocześnie przewodniczący naszej delegacji w Parlamencie Europejskim. Otóż ten projekt to zespół różnego rodzaju posunięć, pewien plan, który ma stworzyć nową sytuację na naszym kontynencie, a przynajmniej w tej jego części, a to jest większość, zdecydowana większość, która jest w Unii Europejskiej. To jest plan, który ma aspekty polityczne, aspekty gospodarcze i aspekty kulturowe. Zacznę może od tych pierwszych. To sprawa naprawdę w najwyższym stopniu podstawowa. Dlaczego? Ten plan zakłada, że Unia Europejska przekształci się. Przekształci się w państwo europejskie. Tego rodzaju zapowiedzi padały już wielokrotnie, ale tym razem, w tym czasie, w którym żyjemy, są już formułowane zupełnie wprost. I to można powiedzieć z pewną szczerością, która kiedyś nie była spotykana. Mianowicie dziś, to są słowa obecnego kanclerza Niemiec, Scholza, wprost stwierdza się, że ten projekt ma prowadzić do powstania państwa, a na czele tego państwa, siłą przywódczą tego państwa, motorem tego państwa mają być Niemcy. To ma umożliwiać im odgrywanie roli w skali światowej. Bo rzeczywiście musicie sobie Państwo zdawać sprawę, że chociaż o Niemcach niekiedy mówi się, że to jest wielkie mocarstwo, to tak, rzeczywiście Niemcy kiedyś były wielkim mocarstwem. Dzisiaj w skali światowej wielkim mocarstwem nie są. Są najsilniejszym państwem w sensie ekonomicznym najsilniejszym, bo pod wieloma innymi względami nie są najsilniejsze na naszym kontynencie, w Europie. Nie licząc oczywiście Rosji, tutaj mówię o sile przede wszystkim militarnej.
Ale jeśli rzeczywiście takie państwo by powstało, a Niemcy zdołałyby ten plan Scholza, tak to nazwijmy, zrealizować, to wtedy siła tego państwa byłaby już ogromna także w skali światowej. Byłaby porównywalna, jeżeli chodzi o P K B, ze Stanami Zjednoczonymi, choć nieco niższa. No i byłaby też możliwość tworzenia także sił militarnych, które byłyby porównywalne z wielkimi mocarstwami, tymi prawdziwymi, czyli Stany Zjednoczone, Chiny, choć dzisiaj oczywiście do tego daleko. Dzisiaj Unia Europejska, gdyby ją traktować jako podmiot o znaczeniu militarnym, jest po prostu słaba. Nieporównanie słabsza od tamtych podmiotów. I ten aspekt, jeśli spojrzeć na to od tej polskiej strony, dla nas najważniejszej, to jest droga do tego, by Polska przeszła taki proces, chciałoby się użyć znów słowa droga, taką drogę od wyjścia spod buta rosyjskiego czy sowieckiego do wejścia pod but niemiecki. Takie są realia. I ze względu na stosunek sił on się zmienia na naszą korzyść, ale to jest proces długotrwały, a poza tym są pewne czynniki obiektywne. No my mamy w tej chwili trzydzieści osiem milionów mieszkańców, a oni osiemdziesiąt trzy. Czyli choćby tylko ten aspekt tutaj pokazuje, jaka jest różnica sił. A jeżeli chodzi o P K B liczone w sile nabywczej, bo oczywiście jeśli liczyć to poprzez siłę walut, to to już jest relacja jeszcze dużo gorsza. To jest w tej chwili przewaga, no nie czterokrotna, ale niewiele mniej niż czterokrotna.